O, już jest jeden widz. Cześć, cześć, witam wszystkich.
Dobra, wyciągamy.
Jestem tutaj w takim domu samotnej matki. Nie wiem, czy to jest czytelne, czy to widać, czy nie. Ehm, mianowicie tak, chcę zrobić teraz coś takiego, że te rzeczy, co dostałem od takiej pewnej pani, co miało być dla dziecka, którego nie ma, no też za darmo oddaję to dalej. Oddaję to do domu samotnej matki tutaj. Gdzie jesteśmy? W Legnicy. Dzień dobry.
Dobry.
No i do Legnicy, do domu samotnej matki. Te rzeczy wszystkie oddamy.
To do nas wszystko, tak?
Tak, to do was wszystko oddamy. Jakby Karinka mogła przejąć nagrywanie, ja, ja pomogę, ja pomogę to nosić.
No, Karinka przejmie.
Bo to jestem chłopem, także pomogę nosić te rzeczy.
Ach ja. Um, obrócenie kamerki. Jak to było odwrócenie kamerki?
Rowerka ja wezmę najpierw?
Uff, teraz wiem, jak jest odwrócenie kamerki. Dobra.
Coś się teraz zakleszczy.
Kurwa, wózek, wózek, wózek pierdolę.
To weź najpierw wózek, no.
Wózek ogarnę. Wózeczek elegancki.
O!
Mamy parę rzeczy dobrych ludzi. A ja teraz daję to, oddaję dalej.
Dobry. Dobry, dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tak, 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 tak.
Tak, z tym może też zajadę.
W telewizji z Polsatu.
Ciach, ciach.
Ja też chcę.
Niektóre rzeczy chcę podregulować jeszcze, bo nie wiem, czy tam się stanęło teraz.
Już chcą z nami są zdjęcia robić.
Fajnie.
Podregulować, no.
Tak.
Macie na pewno jakichś techników, co się na tym znają.
Już robię.
Musisz sobie to zrobić sama, nie?
Stefan tu jeszcze reguluje coś.
No, bo to się troszkę klinuje ta kierownica. O, teraz idzie lżej. Że troszkę to...
A budy fajnie.
O, już pójdzie dobrze.
Dobra, ja zrobię.
Widzicie, jak fajnie kierownica działa?
Możemy zdjęcie?
No, takie. Oczywiście.
Można, można.
Miusia, skarbie, chodź do mnie, hej.
Oczywiście, że można. Moment. To tam sobie Państwo później wezmą.
Moja malutka.
Z kim to zdjęcie?
Teraz zdjęcie z nami chcą robić.
Ze mną, Kaśka, rób zdjęcie. No. Panią też.
Z panią też, oczywiście z panią też.
Oczywiście, nie, nie ma problemu. Tak, to, o, żeby nie było.
No. Jeszcze jedno, bo ty robisz. Dwa zrobiłam. Dobra, dziękuję.
No, teraz ty. <laughs>
Dobra,
Kto jeszcze? Teraz pani. Dobra, okej.
Mhm.
Spoko loko.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
I proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Miło nam.
To musisz przesłać.
E, gdzie z tym wózkiem? Jeszcze tam dalej?
Chodź, Mili, chodź.
Tak. Tutaj wózeczek jeden, drugi. Stój tu. Tak.
I słodycze jeszcze też mamy. Słodycze też jeszcze dajemy. Buciki. Wszystko, co Stefan dostał za friko, oddaje za friko dla potrzebujących. Nie żeby tam było, że się chce na tym wybić, czy nie wiem co, tylko zwyczajnie oddaję to tak jak dostał.
No dobrze, ja też nie. Ja też nie. Ja tam tylko występuję.
No.
A w jakim programie?
Polsat Play, chłopaki do wzięcia.
Tak? Aha!
No to nieźle.
Może przejmiesz?
Tam damy to.
Już mogę przejąć.
Chodźcie.
Jak się nazywał ten elegancko tu tego Jaruś, nie?
Jarek, Jarek.
Jaruś, Jaruś, tak, tak. On jest tu z okolic też Dolnego Śląska. On tu jest też, no.
Jesteśmy dalej pokazać.
No właśnie. Tak. To my, nie, jak idziemy na górę.
Chodźcie?
Bo tam jest więcej dzieci.
A, na górę, tak? A dobra. Dobra, na górę, dobra.
Oliwka, cześć, cześć, witam.
I te mamby.
Oliwka, powiesz coś?
E, co mam powiedzieć?
No mam wszystko, no.
Nie wiem, co chcesz.
Kochani, oficjalnie jesteśmy, jestem, jak, nie patrzcie na mnie jak wyglądam, wiecie o co chodzi. Jesteśmy oficjalnie w domu samotnej matki. Oficjalnie przekazujemy rzeczy, zaraz będziecie wszystko widzieć. Bardzo fajny pan kierownik jest. No i zaraz tutaj będziemy na górę jechać z cukiereczkami, z różnymi, tak, panowie nam tutaj, którzy, bo tutaj jest także schronisko dla bezdomnych.
Panowie pomagają tam nieść, nam nieść tutaj łóżeczko.
Tak.
Więc jesteśmy tutaj, bardzo fajni, pozytywni ludzie są, więc jedziemy.
Można auto pozamykać.
No, to się nic nie, tam się nic nie widzi.
No, więc jedziemy na górę, robimy dobry uczynek.
To ja skoczę auto pozamykać, tak? Potem
No.
Tak, robimy dobry uczynek, kochani, i żeby te mamuśki, które są tutaj takie biedne właśnie, zaraz będziemy jechać, tylko że trzeba było się zapytać oficjalnie, czy zgodzą się być na nagraniu, dlatego czekamy na ich odpowiedź.
jeszcze będziemy gadać. Dobra, to zostawiam.
Dlatego
Dobra, poczekaj, bo
Jeszcze,
stoimy na,
wejdę.
jeszcze wózek, jeszcze wózek.
stoimy na dole,
A wózek jeszcze?
Wózek jeszcze.
stoimy na dole, czekamy, mama jedna poszła na górę zapytać się, porozmawiać z innymi mamami. Tutaj jest, jak panie kierowniku, jest czternaście dzieci, tak, dobrze zapamiętam, i dwanaście mam.
Tak, tak.
Tak. A jesteśmy, a, a, a panie kierowniku, może tam pan z nami tutaj.
To przytrzyma pan. Tak, tak. Ja nie, nie, jestem opiekunem, także nie kierownik, nie kierownik.
Dobrze. A opiekunem. Dobrze.
Kierownik dzisiaj ma, kierownik, pani kierownik ma dzisiaj wolno.
Panie opiekunie, chodź tutaj do...
Nie, nie, proszę mnie nie nagrywać.
O, dobrze, dobrze, nie nagrywamy, ale powie pan, e, w jakim jesteśmy domu.
No nie, no nie nagrywa, no.
Dom samotnej matki z dzieckiem.
Ale gdzie?
W, w Legnicy, ulica Przemysłowa pięć.
Tak. O, wózeczki jadą dla dzieci, ubranka, wóz... Pokazuj, pokazuj. Pokazuj, pokazuj, że jadą wszystkie rzeczy, które zostały e,
Wózeczek jest.
Podarowane.
dostane, podarowane, ubranka, wózeczki, wszystko, jak widzicie.
To jedzie, nie wiem, no co, wsiądziecie tam jakoś?
Tak, ja się zmieszczę.
Nie, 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 nie dam rady chyba, nie.
Wsiądziemy.
To może daj wózek ten rowerek na górę, na wózek.
Zmieścimy się.
No, tak.
Dwie osoby zawsze wejdą.
Chodź.
To może daj wózek ten rowerek na górę, na wózek.
Zmieścimy się.
No, tak.
Dwie osoby zawsze wejdą.
Chodzimy do windy.
O, będziemy do
O.
I dziękujemy.
Dobra,
O, dziękujemy ci.
Weź piątkę.
Dziękujemy.
one i tak leżały w goszu.
<laughs> Dobrze, dziękuję.
Piątka.
Piątkę.
Jedziemy.
Piątkę, Stefan.
Aucie też. Piątkę?
Też piątkę.
To
Aha, o tu jest, dobra.
Piątkę.
jest.
Już jest naciśnięty.
Karinka kamerzysta.
Tak, jedziemy. Jestem strasznie zmęczona, słuchajcie.
Jedziemy windą.
Oczy małe mam jak złotówki. Nie jak pięć złotych, tylko złotówki już przez całą sytuację. Wiem, że wspieracie mnie, wspieracie Karinę, wspieracie... Naprawdę, my dobrzy ludzie jesteśmy, tylko to.
A chyba tego nie trzeba udowadniać nikomu.
Już nie trzeba.
Właśnie.
Prawda zawsze sama się obroni.
Dokładnie. Wystarczy czasu poczekać.
Dobrze powiedziane, tak.
Tak. I tam jest wyjazd.
Tak, dobra. Wy, o, nie wiem co. Masz te cukierki, Karolku?
Tam jest, no.
I te mamby?
Mam cały czas.
No.
Cały czas.
Więc można nagrać?
Coś takiego. Więc widzicie, wypakowujemy to wszystko, jest tego troszkę. I zawsze właśnie, ojej,
Karina z wózkiem pojedzie?
Karinka z wózkiem jedzie?
Karinka z wózkiem jedzie, prowadź.
A pytali mnie, kiedy Karinka będzie z wózkiem jeździć?
A co zapomniałaś jak...
To Karinka z wózkiem jedzie.
<laughs> To teraz patrz.
<laughs>
Żebyś się nie wykrakała.
<laughs> Wózeczkę, dziękujemy bardzo panu.
No, teraz już Karinka z wózkiem jedzie.
Ojej, a to wcale nie takie łatwe, już zapomniałam, jejku.
No. <laughs> Tak.
Co nie ma?
Mam.
Naprawdę?
Karinka z wózkiem jechała.
Serio? Nie ma żadnych mam?
Jeszcze śrubki takie małe zostały.
O matko!
Wiesz, takie małe
A
Nie, nie
woreczki z śrubkami do,
cześć!
widziałem, nie wiem, musiałem
do
Cześć,
szukać,
Tylko dziecko, co to
Juniek!
nie wiem, gdzie to było.
jest?
To ja skoczę po to. To było na dole w podłodze się.
Nie wiem, czy no, nie, nie, lepiej nie nagrywam tego dziecka, bo później żeby nie było.
Nie, nie, dziecko nie nagrywam. Dzieci, dzieci nawet nie wiem co.
Staram się nie nagrywać.
Cześć!
Nie wiem, czy to się i tak nie ujęło, ale staram się nie nagrywać.
Cześć! Jestem Oliwka, ty?
Tak.
Taki woreczek był, wiesz, ze śrubkami do tego łóżka.
Ja? Nie? Ojejku, a ile masz latek?
To ja może po to skoczę jeszcze.
No właśnie, to skoczę jeszcze po to.
Trzy.
Ja skoczę po to.
Latka?
Może pogadajmy z dzieckiem.
Tak. No.
Ale no może nie pokazuj go, może nie pokazuj dzieciaka.
M- może?
Może pokazać dzieciaka? Tak, może.
Może, mama się zgadza. Mama się, mama chodź do nas.
Dobrze, ma, mama się zgadza.
Mama chodź do nas, nie wstydź się. To, to nie ma czego się wstydzić, kochana.
Bo my tak RODO, nie, nie chcemy naruszać RODO.
Chodź tu, ja jestem Oliwka.
Klaudia, dzień dobry.
Tak, super.
Jestem Karina.
Klaudia?
No. A to tak trafiliśmy, że mam nie ma.
Tak, nie ma na obecną chwilę. Jest tylko jedna tu Ania już wyjdzie, ona się ubiera.
Tak? A, ubiera się. No, no trafiliśmy w takim momencie, ale ważne, że jesteśmy, że przekazujemy to, widzicie to.
Tak.
Nasze tylko dzieciaczki, ja kocham dzieci. Bardzo, więc mogę na chwilkę porwać tą piękną niewiastę? Pozwolisz?
<laughs>
Co? No to chodź do mnie, to chodź do mnie. Mama pozwala.
Taka malutka już kolczyki ma, a ja taka stara jeszcze nie mam.
Mama pozwala, ja nie zabiorę, tylko na rączki chcę niuńkę wziąć.
Ops, okulary spadły.
O! O! To jest cudo całości. Zobaczcie. A buziaka mi dasz? Ciotce tu? Dasz?
Dzień dobry.
No daj.
Dzień dobry.
Łap! Zobacz, ile serduszek dostajesz.
Dzień dobry.
Wysyłajcie serduszka dla tego dziewuńka.
Wezmę tego tego.
Będziemy tu odwiedzać, co?
No, ja
Tak?
Możemy nagrać?
Chciałba, chciałabyś?
oglądam. Ja oglądam ten program, ja kojarzę
Tak?
<laughs> Serduszka.
panią.
O, kochana.
Możemy nagrać?
A co nagrać?
Możemy?
E, pani?
Jajko,
Dobry.
Dzieciuśka?
Można?
Dzieciuśka, proszę.
mogę?
Tak?
Jezu, kochany.
A jak?
Taki malutki.
Ja muszę włosy poprawić, bo myśmy spali sobie, ja panią kojarzę, bo się oglądam zawsze.
E, tak.
Najpierw więzienie oglądam, a później chłopaka do wzięcia.
Jeju, jaka słodyczka. Ile ma? Ile ma?
E, pół roku. O, dzień dobry
No,
Dzień dobry,
panu!
pan Stefan to.
dostanę się jakoś na dół, bo ta winda coś nie chce teraz.
Pan co sobie co, co, co? Dzień dobry, ja oglądam.
No, dzień dobry, witam. Jak tu się na dół dostać teraz? Bo ta winda coś nie chce.
Przez... Damy radę.
Schody, chodzisz?
Potem jeszcze do wózeczka trzeba taki wore, woreczek.
A
Dobra, bo ja tam...
O Jezu. To jest...
Kto to przyjechał?
Ja jestem Oliwka.
Pani przyjechała, dzień dobry.
A, a to jest?
To jest, y, Jezu, zapomniałam, już Marcinek, bo ja z tego wszystkiego to zapomniałam.
<laughs> Zapomniała, że Marcinek.
Zapomniałam, jak Marcinek, tak?
Marcinka mam słodkiego, niu, ty moniuśko.
Marcinek.
No jaki fajny.
Niu, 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 niu.
Hej!
Jo.
Jak się przytula, jak się uśmiecha.
Hej, ale się na mnie patrzy. Boisz się mnie? Nie, nie boisz się mnie.
Nie, uśmiecha się, zobacz, bo widzę w kamerce.
Fajny. <laughs>
Jaki słodziak.
Marcin, bo on spał sobie.
Jak się przytula, jo, jakie słoneczko, kochane.
Mm.
Mhm.
Marcinuś.
Mhm. Co tam?
Fajny.
Mm, ciepło, nie? Ale się uśmiecha, zobacz, jakie szczęśliwe. No, jeśli. Mamy te, mamy, oddam, na, na chwilkę tylko oddam, na
Dobrze.
Tam Stefan jeszcze poszedł do po śrubki do wózeczka.
chwilkę. Siedź tam. Tak.
O.
Mamy tutaj, no, no myśleliśmy, że dzieci, ale tutaj jeszcze inna dziewczynka była, gdzie ona?
No, cukierki, pocie, poczęstować, poczęstować dzieciątka.
Oboje.
Poczęstować dzieciątka.
Tak, no mamy te cukierki, więc jo, a ty ciuciu nie dasz, no,
O, ty nie jesz, ciuciuloszku.
On jeszcze nie je, ale ten, ten malutki, ale ta malutka, ta może już zje.
ale będziesz miał zabawki. Niuńka, Niuńka, będziesz miała bojowe zadanie.
Ciuciuloszko, nie jesz. Szkoda, nie?
Tylko poczekamy, to siostra? Tam y, ta dziewczynka?
Nie, nie, nie.
Nie, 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 to każdy inny, nie, nie, nie.
A, cześć Niuńka, jestem Oliwka, a ty?
A ja Julka.
A jaka ty śliczna, jakie ty masz włosy. Ty to taka mała syrenka, co? Lubisz syrenki? A wiesz, że ja uwielbiam syrenki i pływam jako syrenka?
A ja dopiero będę miała strój, chyba.
Strój będziesz mieć, co ty gadasz? A jaki kolor?
Nie, idziemy zaraz na basen, nie?
E, chyba będę miała.
Chyba będziesz miała, wiesz co?
A, na basen.
Ciotka Oliwka ci to załatwi. Chciałabyś mieć prawdziwy strój syrenki?
Tak.
Załatwimy. Załatwimy.
A ja też mogę?
<laughs> Niuńka, będziesz miała bojowe zadanie.
Nie, ale popływałabym, jak, nie wiem, czy nie jestem taka dobra w pływaniu, ale mogłabym spróbować.
To są cukierki. I ty jako teraz tu najstarsza będziesz musiała tak pilnować i rozporządzić, żeby wszystkie dzieci dostały, co tutaj mieszkają w domku. Tak? Proszę bardzo.
No, zadanie.
I tutaj dzielicie
To dla ciebie też nagrodę.
No.
wszystkie dzieci. I to w nagrodę dla ciebie, że jesteś taka odpowiedzialna za to, co robisz.
Jeszcze druga, druga tutaj jest.
Bierzesz jeszcze jedno.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Więc kochani, fajnie. Od, oddał Stefan, co dostał od ludzi. Znacie historię może chłopaków do wzięcia.
Dokładnie.
Ehm, Aldony.
Bo Stefan miał mieć dziecko, ale później nie wypaliło, no i
Przez rok czasu okłamywała kobieta, no.
Kobieta.
No ja oglądam, na bieżąco
Stefan dostał to od, od dobrych ludzi,
Oglądasz.
śledzę.
dostał.
Witam, dzień dobry, jeszcze śrubki przyniosłem
No tutaj są śrubki.
Do łóżeczka.
do tego łóżeczka.
Tej to tego, to tego
Tak.
Ja to
łóżeczka tam.
Tutaj jest
cały czas na
Do
łóżeczko, tam
bieżąco.
wózeczka.
było tyle, to
O,
Tak, jest
będą wiedzieli.
śrubki.
kochani, ale to, ale to, to, to zobaczcie, jakie to, to jest takie dzieciaczki, jakie mają
A to ona nie jest w ciąży?
No.
dusieczki, takie
Nie jest.
Proszę?
można je zjeść?
Nie jest ona w ciąży?
Nie, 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 to tak wiesz.
Okłamała.
Okłamała
No.
Aha.
Stefana, że w ciąży.
Przez cały rok kłamała, że poroniła, że a jej tam cyrk.
Tak.
No nieładnie, nieładnie.
Cyrk po prostu, bardzo nieładnie.
Cyrk na kółkach.
A wy jako matki, co byście powiedziały takiej kobiecie, która przez cały rok, rok kłamie?
Bardzo, bardzo nieładnie.
Nieładnie, oszustka, nieładnie, tak się nie robi.
No.
Nie powinno się tak robić, nie Martyna?
No niestety.
A ja się cieszyłem na
No.
No najbardziej tutaj Stefan.
potomstwo, a no.
Ale słodziak, ale ty jesteś kochany.
Wyszło niefajnie, no, co zrobić?
Wyszło bardzo, bardzo nieładnie.
Gratuluję, fajnie, fajnie wam tutaj.
Tak, w porządku wszystko.
W porządku, to najważniejsze.
W porządku.
A jakieś inne potrzeby macie?
Ojejku, potrzeby
Powiedzcie, może, może tutaj
To
to
dziewczyny
kamerki można.
mieszkanie.
pozobacz, ile tu jest osób teraz?
Jedyne co to tylko mieszkanie i...
Że mieszkanie, może jakaś sytuacja wyklaruje powoli.
Dwa tysiące, mieszkanie. Może jakieś problemy?
Oby.
Jakie najbardziej takie wam problemy są? Takie, jakie byście chciały, żeby na dzień dzisiejszy znikły?
Odwróć.
O Jezu, no powiem jedyne co to tylko to mieszkanie.
Mieszkanie.
To jest mieszkanie.
Żeby widzowie mogli pomóc ewentualnie coś.
Jedyne co to jest mieszkanie.
A czy to mieszkanie by musiało być... A, a dla... Może tak, zadam bezpośrednio pytanie.
Tak?
E, dlaczego nie możesz sobie wynająć mieszkania?
Nie stać mnie na to.
Dobrze. E, czy masz jakieś środki, czy coś, żeby żyć później, jakbyś miała mieszkanie?
Mm, no, chwilowo jestem na macierzyńskim.
Na macierzyńskim, do grudnia.
Do grudnia.
E, gdyby się znalazły osoby w Legnicy, które by ci udzieliły pomocy w formie mieszkanka, czy nawet pokoju gdzieś wspólnym, przyjęłabyś?
Mhm. Oczywiście, że tak.
Dobrze. Dobrze, ja po live'ie wezmę numery telefonów, jak się zgodzicie. I będę z wami miała kontakt i do, zostawię wam kontakt i zobaczymy, co się da załatwić. Ok?
Może się uda pomóc wam.
Najważniejsze. A druga mamusia, co najbardziej...
Ja, ja już dostałam mieszkanie, remontuję, więc...
Tak? A potrzebujesz może czegoś
No to fajnie.
Już jest lepiej.
do remontu, czy coś takie potrzeby, że co?
A my czekamy, my ciągle czekamy i nic.
No nie, na razie sobie radzimy. Jest okej, tak.
Tak? Nie narzekasz i to najważniejsze.
Nie narzekam.
No to super.
No widzicie, dziewczyny, ma, nie oceniajmy, dlaczego trafiły, dlaczego są w dobrym miejscu, więc jak powiedziałam, nie można nikogo oceniać.
Oby się ułożyło w życiu.
Nie ma żadnych dzieci.
Kto, co i jak.
To dopiero później, później wieczorem.
Więc po, może my wam, może my wam będziemy w stanie pomóc.
No, wieczorem. Nie ma nikogo. Jest.
Może zrobimy zrzutkę tobie na to mieszkanie, nie wiem. Zobaczymy, prawda? Zobaczymy, kochani. Coś się da załatwić. Zrobię ja live'a na temat właśnie domu samotnej matki. Szkoda, że nie ma więcej mam, nie? No trafiliśmy tak. Bo jest tutaj dwanaście mam.
Tamten, ten to taki, taki, fajnie, tak, no co tam to dwa.
Tak? Tak mi kierownik powiedział. dwanaście mam, czternaście dzieci.
Tak.
O.
O!
No, już się częstują
Dziękuję. Tak?
Tak.
słodyczami.
No, niech sobie, niech sobie wezmą słodycze.
I innym dzieciom trzeba zostawić, żeby dzieci inne nie były poszkodowane, tak? Które wrócą do domku.
Tak.
Tak.
A ty co, Niunka? A jakie ty masz jeszcze marzenie? Bo, bo ja tu zbieram twoje marzenia. Powiesz mi, jakie masz marzenie? Cukierek. Najważniejsze teraz na świecie. Niuniek, jakie masz marzenie? Co byś chciała? Jakąś lalę? A jaką?
Sonata.
Jaką? Mama tłumacz. Mama tłumacz. Lalę, ale jaką? Mówi jaką? Może jakaś by...
Sonata.
Jaką?
Sonata.
Syrenkę?
Syrenkę?
Co ty mówisz? No wiesz co, to ciotka ci to załatwi.
No, to musimy zorganizować musimy.
Na sto procent. Wiesz co, załatwię ci to, jak ci mówię. Jak masz na imię? Bo ja zapomniałam, bo ja stara to zapomniałam.
To nie biblioteka.
Nie, cukierki lecą.
Jak masz na imię?
Ja bym chciał widać.
O.
Jak masz na imię?
Myja.
Mila. Mija.
Nie mile widziałem.
Mija. Mija chce lalkę syrenkę. Załatwimy?
Załatwimy.
Załatwimy, tak? Następnym razem jak przyjedziemy, to będzie lalka syrenka. Mam nadzieję, że szybko, bo myślę, że będziecie tu krótko, a i zdążę, tak? Ale wezmę od mamy numer telefonu i coś się załatwi, tak? Super! Dobra, kochani, myślę, no trudno, jest mało, mało osób, dajemy rady. Brawo dla wszystkich. Pomożemy, co damy radę? My jesteśmy jako dobrzy ludzie, matki,
Co dam radę, to się
Mm.
pomożemy, tak.
pomaga. Mi, nam też pomogło, pomożono dużo, pomagają dużo.
Tak. Ten Marcinek słodki, ja bym go, ja bym go w kieszeń wzięła, taki słodki.
To my też staramy się dalej pomagać.
A mam słabość do, a mam słabość do, do młodych.
Także jakby ktoś chciał pomóc coś,
Do młodych?
Do młodych mam słabość,
<laughs>
to pomożemy.
więc kochani, to co, będziemy tutaj sobie pogadamy jeszcze, a te, kończymy, nie, ten live, no.
No, chyba tak, bo to już chyba wszystko
Już, już
Kochani, no,
jest.
wszystko
buziaczki, no.
No.
wiadomo, zostanie to nagrane i później
Tak.
Dobra.
udostępnione na tym.
To my się żegnamy, no i tutaj o mnie
Także chyba wszystko na razie, nie?
Tak, wezmę od ciebie.
absolutnie nie chodzi, ale ja mogę tak powiedzieć, do mnie się ta pani też odzywała, co te e, wózeczki Stefanowi dała i ja powiedziałam, na pewno to nie zostanie zmarnowane czy wyrzucone, tylko oddamy to dalej, że niech jest spokojna, że, bo tam pisała, że czuje się
Pozwól, że wezmę od ciebie. Dobrze? Napiszę ci tak.
Tak, do mnie też się odezwała ta
Yy, twoje imię?
oszukała, że czuje,
pani, także jeszcze raz pozdro pozdrowienia.
Ania, napiszę ci,
że czuje się oszukana, ale to
Dziękuję bardzo. Tak, no.
yy, żeby wiedziała, nie?
nie zostanie nic
Że to jest...
Nie tylko, nie tylko ona się czuje oszukana w tej kwestii.
wyrzucone czy zmarnowane. Tak, dokładnie tak. Że wszystko zostało oddane w, potrze- w potrzebujące ręce. O, może tak, więc. Narka wszystkim, Stefan, narka.
Na razie, baju, baju, to zaś.
Wyłączyłaś, bo numer telefonu będę brać.
Mm.
Aha.